Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek z serii Minecraft Hardcore Island i dzisiaj jak zawsze ze mną jest...
Witam was, panie i panowie, czy kimkolwiek jesteście, mam na imię Graf.
Tak, i oczywiście dzisiaj zajmujemy się budową portalu do Netheru, w końcu możemy się zająć tym zadaniem po ostatnim odcinku. Mieliśmy jedno podejście dzisiaj do nagrania i Graf stracił pół serduszka od tego czasu i tak jakoś średnio w ogóle.
No niestety tak się stało. Nie podchodź tutaj.
Że już tutaj się na porządnie zająć. No dobra, ja tylko patrzę, czy jak już, już tak robisz jakoś. Ja dzisiaj jeszcze postaram się jakieś diamenty zdobyć. Jeśli nam się...
E, tam właśnie szkielet jeden grasuje, który... E, w ogóle ja blokowałem tarczą. Którą... Chcesz tarczę?
No nie widzę tu szkieletu żadnego.
E, dalej będzie tam. Da, ba, da, widzisz? One stamtąd wychodzą.
Ale ja tutaj już blokuję to, nie? W tym momencie. Dobra, czekaj, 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 czekaj.
I tam diamenty są... E, widzisz tam, gdzie jest węgiel po prawej?
Nie wiem, a tutaj nie ma nic nad tą lawą?
Nie będę... Na potem tam wejdziemy. Widzisz, gdzie jest tam węgiel po prawej na ścianie?
Już patrzę, bo nie mam właśnie cobblestone'a. Ja mam andezytu dużo, ale nie chciałbym go marnować, bo później się przyda do budowy portu.
Widzisz, gdzie jest ten węgiel?
O.
To za tym, za tym węglem po prawej stronie jest. Tam, tam, jeśli z lewej strony zobaczysz, to widać.
Widzę, stare, widzę to. Stary, wiesz co, ja się podkopię do, do tego, ale weź się na razie ty wycofaj.
No właśnie mi się nie chciało, no to możesz to zrobić. Nie wiem, ile tam diamentów będzie, mam nadzieję, że trzy przynajmniej.
No. Co, chyba dwa widziałem już. Tak mi się wydaje, że dwa tam są na, na pewno.
Ja jeden widzę.
Ja się kopię tędy przez dioryt. Yy, I teraz idziemy.
Tam dużo mobów wychodzi stamtąd i jedną wiedźmę widziałem też w poprzednim odcinku.
My teraz mamy czwarty odcinek i reasumując, już od kolejnego bierzemy jakieś dodatkowe zadania, nie?
No tak, tak.
Także możecie już wymyślać jakieś fajne zadania. Oczywiście zadania mają być normalne.
To od, od, nie, od, nie od szóstego miało być, to także co, co pięć?
Znaczy, no jak co pięć, no to od piąty, dziesiąty, piętnasty, nie? Coś takiego.
Nie, no to jeden, sześć, jedenaście.
Chyba że tak, no dobra. Ale już możecie wymyślać powoli, bo wiesz, trzeba by znaleźć jakieś porządne zadania, a to czasami możecie już teraz wymyślić jakieś zadanie, napisać je i później ja się uznam, że jest jakieś w miarę normalne, bo to nie może być zadanie w stylu, nie wiem, zabij Ender Dragona łapką i nie zgiń, bo czegoś takiego nie zrobimy.
Dokładnie. Ja na przykład widziałem fajne wyzwania w ogóle na forum takim, że na przykład e, zrób ostatni hit na Ender Dragona drewnianym mieczem.
Stary,
Ale w jeden dziewięć on jest oczywiście o wiele trudniejszy.
stary, stary, ile ty chciałeś tych diamentów?
Diamenty ładne. jeden.
A wiesz, ile ich mamy?
osiem.
A wiesz, że tak? Stary, osiem diamentów, czujesz to?
Jezu.
Mamy na kilof. Nie mogę postawić tego kobla, mam pochodnie w ręce. Dobra, czyli mogę tak zrobić.
No od razu, od razu zrób y, kill off i enchanting.
Na pewno. Chociaż nie, enchant dostajemy z zadania, wiesz?
A, okej.
Muszę sprawdzić z którego, ale kurde, bardzo ładnie. Dobra, mam jeszcze dziewięć zupek przy sobie, więc mogę sobie posprintować.
Redstone.
Ale kilof na pewno wykonam. Chociaż czekaj, mamy kilof żelazny Efficiency pięć teraz z nagrody. Ja idę po niego od razu, stary, bo to się na pewno nam przyda, nie? A z tego, co byśmy mogli z diamentów zrobić? Szafę grającą? <laughs> Nie no, szafę nie kręcę, nie będziemy craftować.
No, no, no nie wiem, no nie wiem.
A wiesz, jakie zadanie mi się wydaje, że będę musiał dodać w update'cie mapki? I to na pewno ludziska dodam.
Jakie?
E, zdobądź czerwoną płytę. To jest stary super zadanie.
Czerwoną płytę?
No, jak szkielet zabije... Zresztą chyba wiesz, nie?
No tak, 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 tak.
O, melon wyrósł nam, fajnie, to sobie go teraz pozbieram. Wiemy kolejne. E, dobra, przerwę. W ogóle pozyskaliśmy melony w ogóle nie robiąc zadania na nie, więc to jest najśmieszniejsze chyba w tym momencie. Um,
Bo z... Jak, jak? A, w tym, w lochu, dungeonie.
dobra, zrobiłem i teraz tak, wykop, wykonane. Mamy oczywiście kolejne zadanko zrobione. Ok, co jeszcze tutaj mamy teraz? Domek to mamy, farma chickenów jest, buduj mob grinder, zabij trzydzieści etków, zabij withera, powiększ wyspę o pięć kratek, idź do netheru na trzydzieści minut, wyłów buty, to jest fajne zadanie.
Zabij Withera to już raczej endgame jest, nie?
Znaczy nie, zabij smoka jest endgame'em. Eee, fabryka trzciny to jeszcze nie mamy, ale czy...
Na Withera powiem, że wystarczy żelazne sety z Blast Protection, czyli ochrona przed wybuchami chyba.
Na razie chyba nie wykonaliśmy nic więcej. Zabij piętnaście guardianów, to będzie hardcore. E, Latarnia morska, wybuduj, zbuduj port i statek. To się zajmiemy za jakiś czas, bo jest najsilniejsza łopata w grze.
Ja bardzo chętnie to, to mogę, będę mógł zrobić.
Najlepsza łopata w grze jest, więc tym się będziemy musieli nawet razem zająć. E, zabij trzydzieści zombie.
Znaczy, myślę, że takie budowanie długie to na live może zrobimy.
Wydaje mi się, że zabiliśmy jak dotąd około dwudziestu zombie, piętnaście może, tak jak liczę sobie wszystkie moje kille i tak dalej.
A to statystyki możemy sprawdzić.
E, gdzie to się sprawdzało?
Escape, statystyki, na dole po prawej stworzenia.
Okay, mobs i mamy zombie.
Ile zabiłeś zombie?
osiem zombie zabiłem, a ty?
Ja sześć.
sześć, czyli mamy w sumie łącznie, ile tam jest? Teraz nie mam siły.
Ile razem mamy? czternaście.
No coś koło tego. No dobra, no to jeszcze nam brakuje szesnastu zombiaków w każdym razie. E, stary, mam prawy skill off i chyba z nim pójdziemy, nie?
Mamy portal do Netheru.
Kwarc będziemy musieli pozyskać. Bo, ej! Port z kwarcem i domek z kwarcem, czujesz to? Czujesz tą moc? Graf, czujesz to?
Czuję, czuję.
Stary, normalnie hardcore, no dobra, robię nam kill off z diamentów. Jeden zrobię na mnie, bo dwa na razie nie.
To tak.
Kill off odkładamy, diamenty odkładamy.
Że dobrze stawiam te fotki.
Wezmę w razie czego. O jeny, ale musimy szybko pozyskać te Blaze Rody i to będzie hardcore. To zrobimy na odcinku do Netheru i chyba właśnie będzie ten dłuższy odcinek. Czekaj, zabij Edków. A, wiem za co jest enchant.
No akurat portal już jest zrobiony, nie?
Za powiększenie wyspy.
Co zrobiłeś?
Powiększenie wyspy to jest ten. Tego nie zrobię, stary, tak łatwo, bo trzeba w każdą stronę pięć kratek poszerzyć.
No to rób enchanta, ewentualnie będziemy mieli dwa i zrobimy jeden na niski poziom, drugi na wysoki.
Wiesz co? Nie mam obsydianu, teraz by się przydało przejść. Masz tam krzesiwo, czy nie masz? Bo ja, ja tu chyba gravelu nie mam.
Słucham? Mam gravel.
Okay, to weź spróbuj krzesiwo z tego zdobycia, przyniosę jedno żelazo i wejdziemy sobie od razu do Netheru.
Ale ja już zrobiłem krzesiwo i paliłem.
Aha, dobra, to idziemy się przejść, nie? Zobaczymy, jak to tam jest teraz. Byle nie paść, więc będziemy łazić pojedynczo.
Yy, najpierw niech jedna osoba wejdzie. A w ogóle albo ile masz złota?
E, złota mam jedno u góry.
Ja mam sześć akurat tam bra- Czekaj, czekaj.
Mam tego, mam jeszcze złote jabłko moje.
Ale masz refila, okej.
Jak coś ja mogę zjeść i na przykład wejść z nim, nie? Lub zjeść go w ostateczności tam, ale pigmenów na pewno nie bijemy.
To by był hardcore.
Nie no, człowieku.
Ej, ale w przyszłości w ogóle można się pokusić o farmę złota, nie? Dobra. Chodź tutaj do mnie.
No to, to też jest taki, nie wiem, taki pół endgame.
Chodź tu do mnie. To znaczy nie, to można wcześniej zrobić i naprawdę prostą, bo z pigmenami i wielkim portalem. Ale to dopiero później.
A no tak, te dwadzieścia trzy na dwadzieścia trzy.
Chodź tu. Do mnie. Weź tutaj sobie pika, pika. Chodź, musisz wziąć tego pika, bo ja nie chcę z nim zginąć, bo to jest stare.
E, ile masz, e, ile masz drewna?
Drewno mam pięć, e, tych pięć, pięć bloków. E,
No to rzuć mi dwie deski.
weź sobie zrób deski i masz jeszcze to dla ciebie. Dobra, ja mam jeden <laughs> kill off, dobra. W takim razie ja wbijam do Netheru, nie?
Ty wbijasz? Okej.
No, zobaczę, jak to tam jest. Zobaczymy, czy sytuacja jest w miarę bezpieczna. Jeśli tak, to będziesz mógł też bić do mnie. We need to go there. Czekaj, ja za chwilę wrócę. Czy na chwilę zrobię cięcie?
Powodzenia.
Ojeny, ale tutaj stary jest masakra. Zaraz wracam. W każdym razie już wróciłem. Okej, halo, halo, Graf, jesteś?
No witam, witam.
E, powiem ci, że mamy bardzo ekskluzywne miejsce, jeśli chodzi o Nether.
Tak?
No, musisz sobie aż zobaczyć. Stary jest full bezpieczne, bo się w jakimś cave'ie netherowym respimy. E, więc jest naprawdę super, tylko teraz się nie zgubi tutaj.
Super.
E, jak tak patrzę, ej, to my będziemy się męczyć z wyjściem nawet, a nie tyle, co tutaj wejście jakieś. Dobra, ja tutaj...
Bo, ni-, bo jesteśmy nisko.
Tak, dobra, ty też już jesteś w netherze, czy jeszcze wchodzisz dopiero?
No wbiję akurat sobie trochę, podmieniłem wszystko.
Ja sobie tu kwarcyt, po... Kwar... kwarcyt, kwarc, kwarcyt, kwarcyt chyba można powiedzieć na kwarc, z tego co kojarzę.
Part, tak.
A, tutaj mamy pigmenków jakichś, nie chciałbym ich, broń Boże, zacząć. E, bitki jakieś czy coś. No dobra, wiesz co, nie będziemy długo tutaj siedzieć, tylko trochę netherracku może pozyskamy nawet. E, bo netherbricki to będzie w ogóle fajny budulec, nie? Jak będziemy chcieli coś wybudować czy coś. E, wydaje mi się, że się uzbroimy.
Ma fajne, jest, można z niego fajną paletę zrobić.
Wydaje mi się, że w najbliższych odcinkach pójdziemy do netheru.
Tu masz kwarc.
Mam cztery kwarcu, ale ja tutaj nie zbieram na razie go ty tyle dużo. Bo nie mamy fortunki, to będzie takie marnowanie trochę, wiesz? Dobra, w każdym razie chodź Graf ze mną. Chodź, wyjdziemy, nie wchodźmy tutaj zbytnio dzisiaj. Pójdziemy na najbliższym odcinku, jeśli będziecie chcieli, tak, nie? Tak zrobimy, o.
Jak najbardziej.
Poczekamy, aż wrzucimy ten odcinek, chociaż wydaje mi się, będzie trzeba przyspieszyć z tą serią w ogóle, bo z jednym odcinkiem tygodniowo to nie wiem, ile byśmy ją ciągnęli.
Nie wiem, czy ja będę miał szansę, jak już zacznę egzamin.
Tak, chociaż zobaczymy dopiero, dobra. Eee, stary, czemu ty zamknąłeś?
Szansę, możliwość,
Dobra, dało się otworzyć.
No, a Boże. No nie przewidziałem tego.
Wiesz, że portal, stary, ale wiesz, że jakbyś tego nie zrobił, to można by czasami mapę wywalić już. Bo nieraz <laughs> przy portalu można się zbugować tak, że nie wyjdziesz z gry nawet.
Nie, M C editem bym nas mógł.
Tak. Ewentualnie, no dobra, ja wychodzę już na powierzchnię. dziewięć minut nagrania mamy jak na razie, ale cel odcinka już <laughs> zrobiony, więc fajnie. Mam tu jedno złoto i teraz przydałoby się Się przydało, ja nie wiem, powoli tracę pomysły na odcinkach, jak nagrywamy tak jeden po drugim.
No niestety.
I to jest straszne, no ale no musimy, nie? Musimy zapas robić, żeby później było na wrzucanie, a wam się może to podoba. Może wam się podoba, nie? Bo w tym momencie to ja nie wiem, bo jesteśmy trochę do tyłu. Albo wy jesteście do tyłu, a my jesteśmy do przodu. Nie wiem, jak to teraz e, w miarę na...
Nie jesteśmy zsynchronizowani.
Tak, my z wami nie jesteśmy synchronizowani tutaj.
Obiektywnie tak ładnie powiedziane, nie?
Aczkolwiek z e, odcinków, które obecnie wrzucamy, jak najbardziej wysłuchujemy komentarzy i tak dalej. E, I przenosimy jakby teraz na ten moment, w którym jesteśmy teraz. E, tylko nie te rzeczy, które nam podajecie, czyli nie dawajcie nam kordów, naprawdę żadnych tutaj nic, bo nam chcecie pomóc. Ja wiem, że fajnie jakbyście nam pomogli i tak dalej. E, Graf, ty musisz coś zobaczyć, bo po prostu stary się uśmieje i twoja teoria legła w gruzach. Teraz. Musisz wyjść na powierzchnię.
Czyżby zmienili algorytm, jeśli chodzi o drzewka?
Niekoniecznie, ale to, co ja zrobiłem, zadziałało równie efektywnie, spodziewam się.
Nie, po prostu, bo jest, jak wyrośnie drzewo i wyrosną na przykład drzewa takie na, naokoło, jak wyrosną drzewa, na przykład te w środku nie wyrosną.
Zobacz to. Zobacz to. Tak? Z reguły wyrastają te środku.
jeden, dwa, trzy, cztery.
Masakra, ale to wiesz co, to nie chodzi ile sadzonek wyrośnie, tylko o to, żeby szybko rosły tak naprawdę.
Nie no, dobra, sorry.
Dobra.
Aktualnie miałeś rację.
Wiesz co, bo z sadzeniem to jest już stara metoda. Kiedyś jak były serwery jeszcze przed wejściem porządnych pluginów, jak to były serwery, e, to były wtedy nie R P G, coś działki się miało i normalnie się pracowało i się jak prawdziwe życie, no jak dzieciakiem się było jeszcze.
No, jeszcze na Hejomodzie, nie?
I to wtedy na serwerach właśnie admini często zmieniali całe pola w takie wielkie, te pokryte drzewami. Te drzewa dosłownie w sekundę zarastały. I to było, kurde, i stąd właśnie znam to.
Pamiętam, jak ja jeszcze w becie byłem nieogarnięty, hakowałem i kupowałem. To był taki plugin wtedy, coś właśnie akurat wyszedł, to się nazywał Big Brother. I po prostu Big Brother pozwalał na rollbacki, czyli jak ktoś ci rozwali działkę, która nie jest no, jak protektowana, czyli jak?
Broniona.
No broniona, to admin może to naprawić, że zrobić czas wstecz jakby. A my tak robiliśmy, że rozwaliliśmy komuś chatkę i potem wsadziliśmy drzewa na to i już się nie dało naprawić.
Ty, ale to jest, kurde, gen-, gen-, genius, po prostu genius. No dobra. E, zobacz, że farmę wybudowałem już nam praktycznie. Nie wiem, czy czekamy aż zarośnie, czy po prostu już uznajemy zadanie za buduj farmę.
Nie optymalna, ale ładna, ładna. Powiem, że designem ładna.
Ja chcę zrobić taki zewnętrzny krąg z cobblestone'a tutaj.
Bo nie właśnie nie wiem, czy... Bo nie będzie sięgało do tych na środku.
Ale... A, no racja.
Farmy, farmy się robi zawsze na środku jeden wody i potem naokoło tego dziewięć na dziewięć.
Nie sięga, już nie sięga, dokładnie.
Bo jeden, e, sięg, jed, jeden source block wody sięga na cztery w każdą stronę.
Cztery, no to na te środkowe nie sięga.
Dokładnie.
Houston, mamy problem.
Możesz tego... Ja mówię, żebyś dziewięć na dziewięć zrobił i w środku położył wodę. Chcesz wiadro?
O, bo tutaj mam... Nie ma idealnego środka, ale można na przykład te dwa bloki zastąpić wodą.
To jest, o, to jest dziesięć na dziesięć. Chcesz, chcesz wiadro, się pytam.
No daj mi wiadro.
Tak to. Tutaj możemy wlać wodę na razie i to się powiedzmy zostawi zaraz.
Jestem smutny, bo nie mamy gliny.
Eee, chodź tu. Graf.
A no, w sensie, chodziło mi o nie mamy, nie mamy źródła, całego źródła za, zatwardzonej gliny.
<laughs> Całego.
O.
Wiesz co, w przyszłości może się wybierzemy gdzieś po nią.
Wiesz, że ja lubię swoje właśnie, swoje te Messi Medievale budować tym.
Tak. A to możemy ją jakoś wy wydobyć czy coś. Bo ja myślałem, żeby dodać do mapki jakichś villagerów ze specjalnymi ofertami sprzedaży, nie? Nie.
Można, można. N B T editorem i, i jedziemy.
Trzeba by ich edytować odpowiednim tym. Dobra, zniszczę te arbuzów, nasionka, pozbieram je, bo chciałbym tutaj jak najbardziej samo zboże zasiać na razie, a arbuzy to później zrobimy sobie farmę. Wydaje mi się, że farma osiem na osiem jest już wykonana. Tu jest to miejsce i wydaje mi się, że już zaliczymy, nie? Po prostu nie będziemy czekać, aż to wyrośnie wszystko. Bo była katoria. A farmę już mamy zrobioną, także zbierzmy sobie tutaj zadanko. I mamy akurat jedną tabliczkę, żeby sobie ją umieścić. Pyk.
Nie zamknąłeś furtki, jak wróciłeś z akcjami.
Eee, zapomniałem, dobra. Teraz tak, gdzie to było? Zabij trzydzieści etków, zabieranie.
Boże, ile tego.
Jest wyspa.
To jest niestety point of no return normalnie.
Wykonana. Ale mamy kaktusa i mamy trzcinę cukrową w tym momencie. Ale kurde, z kaktusem będzie przerąbane, tak jak sobie myślę, wiesz? Nam się życie nie regeneruje. <laughs> To żeśmy sobie zrobili.
Ale nie rozumiem.
Kaktus zadaje obrażenia. My nie mamy regeneracji życia.
No tak. No. Nie no, jak ty byś umarł z tego, że wlazłeś w kaktus, no to nie wiem, co robisz w te, nie, na serii hardcore, proszę pana.
Reasumuj. <laughs> Dobra, wiesz co zrobię? Przepalę trochę piasku, zrobię szkło i po prostu zamkniemy ten kaktus gdzieś za szkłem.
No tak, można zrobić automatyczną farmę przecież.
Ale to później zrobimy. Na razie chcę tylko ją tak umieścić. Ej, nie mamy węgla w ogóle na powierzchni. Ja się zaczynam bać, nie? My tutaj nic nie mamy, ej, totalnie.
No to, bo to jest powierzchnia.
Wezmę sobie sugarcane, już zasadzę je.
Musimy zejść głębiej.
Nam też przyda. I teraz będzie trzeba zboże zużywać na rozfarmianie swoich krówek w ogóle. Wiesz co jeszcze zauważyłem? Że co drugi odcinek to ja jestem na dole, co drugi ty. Znaczy dwa odcinki ja, dwa odcinki ty.
Dwa na dwa.
Nie, ale to jest akurat dobre i chyba was... O, kurczę, wyląkł się na powierzchni, no szkoda. E, to jest chyba akurat dobre i dzięki temu będziecie mieli jakąś różnorodność, nie? Że nie, że tylko ja ciągle siedzę i na przykład, że Graf tylko ciągle siedzi.
No bo oczywiście są pewnie osoby, które oglądają albo tylko mnie, albo tylko Cyfra.
Tak. A jeszcze dodam, że no...
Jak oglądacie nas obu, no to o, oczywiście wielkie propsy.
Tak, to, to was pozdrawiamy. Wydaje mi się, że w najbliższym odcinku się wybierzemy do Netheru właśnie, nie? Jak sobie myślę.
To zrobiłem taką eskapadę netherową.
Ale może zrobimy przed tym live'a, tak sobie myślę. Nie? Czy nie odpalić sobie live'a i tak pozbierać surowce i tak dalej, a wtedy nie będziemy wykonywać zadań, tak?
Tak, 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 też tak sądzę.
Na live'ie nie wykonujemy zadań, których się nie tyczymy, robimy tylko zadania przewlekłe typu, e, no nie wiem, narąb pięć razy po sześćdziesiąt cztery drewna ołkowego, to jest tam takie zadanie na wszystkie rodzaje drewna. Mm, ale te zadania typu, no nie wiem, co tam mamy, różne przewlekłe, na przykład wyłów to, wyłów tamto, to też tego nie. E, A na przykład nie budowalibyśmy żadnych portów, może byśmy poszerzyli wyspę w tym czasie na live'ie, nie? To też jest taka opcja. E,
No bo to jest takie długie zadanie właśnie, no.
tak, te, te z dłuższych zadań byśmy sobie robili po prostu na live'ach, bo wiecie, to nie ma co na odcinka tracić czasu, nie? Bo to odcinek by trwał czterdzieści minut, a robiliśmy, a robilibyśmy mniej treści niż w tym momencie. A teraz też jest takie lanie wody czasami, e, kiedy się zastanawiam, co nagle zrobić, bo nagle nam plany się trochę zmieniają i, i niestety, nie? Ale i tak wydaje mi się, że seria się naprawdę spoko trzyma. Nie wiem, jak na ten moment to najsowo, no to kurde, fajnie.
O, diamenty znowu znalazłem. E, wykopywałem redstone i za nimi był. E, jeden, dwa... Tylko dwa. A nie, za jeszcze za, za żwirem były dwa.
Wydaje mi się, że zrobimy sobie automatycznie farmę.
Cztery diamenty.
Ale wiesz co, powiem ci tak, że zbudowanie tej farmy złota to nie będzie głupi pomysł. Może wtedy nie będziemy mogli już wchodzić do Netheru.
No, bo przecież refile same będą leciały, nie?
No, a wiesz jak to działa? To jest mniej więcej tak, że musisz uderzyć jednego pigmena, a te pigmeny wlatują w portal i wypadają przez ten.
Jak? Wiem, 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 budowałem kiedyś sobie.
Że to będzie problematyczne, bo nieraz portale się łączą ze sobą i to jest głupie.
Yy, nie, jeżeli dobrze to rozmyślić, to się nie będą łączyły.
No mi na singlu na przykład jak mają nawet tysiąc kratek od siebie, to się łączą i tak. Nie wiem czemu tak jest.
tysiąc dwadzieścia cztery, tak. Yy, bo portal się łączy, jak znajdzie jakiś inny portal, yy, sto dwadzieścia osiem klocków, czy jakoś tak od niego. A jak portal z Netheru używasz, żeby wrócić do... Proszę. Sorry. Tak. Możesz usiąść, tak.
Okej.
Jak używasz portalu w Netherze, no to sto dwadzieścia osiem klocków w Netherze skanuje, czyli to jest oczywiście właśnie tysiąc dwadzieścia, nie no, tysiąc dwadzieścia cztery chyba. Tak, tysiąc dwadzieścia cztery klocki w normalnym świecie.
Nie wiem, jak na razie robię nam jakiś ob- obgrodzony szkłem kaktus, żeby tutaj nam trochę nie poranił nas przypadkiem. Mnie albo ciebie.
Taka właśnie analiza szybka. Minecraft Science z grafem.
Dobry pomysł w ogóle.
No, teoria Minecrafta już prowadzę i tak.
Ale to też byś mógł zrobić coś takiego, na przykład jak portale tworzyć.
No nie no, bo nie będę ludzi... Teoria Minecrafta u mnie to jest taka seria, w której są po prostu takie fajne sztuczki.
Tak, takie fajne triki, ułatwienia, więc jak coś to ode mnie polecam. Dobra, mamy kaktusa obgrodzonego jakoś.
No, może byśmy zrobili po... O, super. E, myślę, że na live'ie jakimś po prostu zmienimy tą farmę krówek na taką moją właśnie z teorii Minecrafta.
E, tutaj będzie trzeba port wybudować. Myślę, że można port zrobić, wiesz o co się pokusić?
Ja mam fajne designy na porty.
Ej, wiesz o co się można pokusić? Żeby port to był tak parę pomostów takich długich i na nich normalnie pobudować rzeczy. Że nie tylko, że port w formie port jest przy nim statek, który też musimy budować, ale port w formie tak po prostu wielkiej takiej przystani, na której są farmy i tak dalej. Coś takiego, wiesz? Jak to na Skyblockach takie wyglądają nieraz pomostki takie robią ludzie.
I super by było. Ja myśl, ja sobie wyobrażam tą wyspę od razu jak taka, taki mały port i naokoło by były mury i w ogóle trudno by było jakieś takie miasto kupieckie na wyspie. Wchodzi, nawet nie, w Francji jest taki chyba zamek gdzieś.
Też mi się wydaje, że na pewno coś.
Może ja na swoim odcinku tak zmontuję, żeby zdjęcie pokazać tego.
O, to już macie kolejny powód, żeby wejść do grafa, nie? Ludzie. Mojego <laughs> odcinka, fajnie.
Dobra, tutaj mamy krówczaka. Cześć krówczak. A nawet dwa krówczaki. W twojej farmie też już są dwa, z tego co kojarzę. Dorzucałem tutaj.
No bo to jest taka farma, że nie no, tutaj jest taki, nie wiem jak to się nazywa po polsku, ale po prostu im więcej kurczaków jest, no to tym, tym więcej dostaniemy jajek.
Tak, perpetuum debile, jak to ty ująłeś.
Na początku jest wolna.
To perpetuum debile, jak ty to ująłeś, nie?
No tak, perpetuum debile, nie wiem. Po prostu taka funkcja to, to nie jest prosta linia, nie?
Dokładnie. Tak.
Dobra, nie będziemy wchodzili w matematykę, nie będziemy zanudzali ludzi.
Dobra, wiesz co? Chyba kończymy już, jest dziewiętnaście minut, będzie akurat dwadzieścia, jak się pożegnamy.
Myślisz? No tak, bo poprzedni odcinek miał, chyba był troszeczkę dłuższy niż dwadzieścia.
dwadzieścia jeden. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie.
Może być.
Nie zapomnijcie wejść do grafa, zostawić lajka, skomentować, zostawić jakieś zadanie, bo już możecie wymyślić zadania na kolejny odcinek. Bardzo szybko gadam, wiem. Do zobaczenia, cześć.
Pa, pa.